P O L.
P, O, L.
To będzie takie rozkosznie straszne!
Tak, aż mam dreszcze.
Jak ja uwielbiam cudze tragedie!
Charonie, promiarzu umarłych, przybądź na wezwanie!
Przybądź na wezwanie.
Idealnie.
Jest promiarz! O! P, O, L, P, O, L.
Strach twój wielkie oczy ma, ten straszny pies to tylko ja.
Tego nie było w scenariuszu.
Trzy, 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 trzy głowy psa widać jak przez mgłę.
Ale ten pies nieprawdziwy jest.
Cisza, przestańcie!
Mamy cię, mały psie, mamy cię, nabrałeś się.
Mamy cię, mały psie.
To jest bluźnierstwo!
Mamy cię, mały psie, bo nabrałeś się. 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 To był tylko żart, nie żaden czar. A póki co
Zaiste!
Zaraz, czyli to wszystko ściema?
Ja zdecydowanie wolę nazwę performance artystyczny. Ech, Nikt mnie tutaj nie rozumie.
Błagam cię, nie wiesz, że w tym kanale aż roi się od zabójczych bakterii?
I wszystko wróciło do normy.
No, powiedzmy.